Dzień dobry. Dziś druga część filmiku na temat walk o Krotoszyn w styczniu 1945 roku. Nie tylko o Krotoszyn, bo też poświęcona ta część będzie walkom w okolicach Krotoszyna, a szczególnie tej legendarnej i obrosłej wieloma mitami potyczki pancernej spod Benic, Raciborowa i Wróżew. Także dzisiejszy materiał będzie poświęcony tej drugiej części walk o Krotoszyn w styczniu roku 1945. Serdecznie zapraszam.
24 stycznia 1945 roku, w środę, bardzo poważnym zagrożeniem dla naszego miasta mógł okazać się tzw. Wędrujący kocioł. Wędrujący kocioł został utworzony w rejonie Sieradza, a w jego skład weszły improwizowane, częściowo rozbite i sformowane na nowo oddziały niemieckie. Tenże kocioł ominął Kalisz, kierując się w stronę zachodnią i po drodze zatrzymał się pod Ostrowem Wielkopolskim, gdzie przez 3 dni Niemcy bezskutecznie próbowali wedrzeć się do bronionego przez mieszkańców miasta. Groźba ponownego zajęcia Krotoszyna przez znaczne siły niemieckie była wówczas bardzo poważna. W stronę naszego miasta zbliżała się straż przednia resztek dywizji Hermann Göring. I używając tutaj sformułowania resztki, należy być świadomym, że szczególnie w kontekście stosunkowo nielicznej obrony Krotoszyna te oddziały były nadal bardzo groźne i o wiele liczniejsze. Warto w tym miejscu też wiedzieć, że na trasie swojego odwrotu Niemcy, wkraczając do wsi i miast, szukali przede wszystkim paliwa, żywności, ale czasami także możliwości odpoczynku. Nie chcąc, aby Niemcy ponownie wdarli się do Krotoszyna, Władysław Kędzierski, dowódca obrony, polecił założyć w różnych punktach naszego miasta stanowiska obronne i w pierwszym materiale, który nagrałem na ten temat, w pierwszej jego części, już wspominałem, że Kędzierski takie stanowiska kazał zakładać wcześniej, aczkolwiek one miały wcześniej charakter patroli, natomiast takie stałe stanowiska obronne dopiero w tym kontekście wobec zbliżających się potężnych oddziałów niemieckich Kędzierski kazał tworzyć. Te stanowiska miały raz po raz strzelać, pozorując akcje bojowe. Ponadto po ulicach miasta jeździł również ów zaginiony radziecki czołg, o którym też wspominałem w poprzedniej części tegoż materiału. Ten sam czołg, który pomógł Polakom przepędzić Niemców z północnej części naszego miasta, z terenu ulicy Przemysłowej, a także z obszaru w pobliżu infrastruktury kolejowej. Ten czołg, jeżdżąc po mieście, miał hałasować, miał sprawiać wrażenie, że w Krotoszynie stacjonuje większa kolumna zmotoryzowana. Ponadto kilka karabinów maszynowych Kędzierski kazał także umieścić na pakach ciężarówek, które Niemcy porzucili, wycofując się.
Tymi ciężarówkami jeżdżono w różne punkty Krotoszyna i też z nich strzelano, z tych karabinów na nich strzelano, pozorując akcje bojowe. No i w zamyśle Kędzierskiego zbliżające się do Krotoszyna oddziały niemieckie miały odnieść wrażenie, że w mieście znajdują się znaczne siły obrońców i miały też w ten sposób skłonić Niemców do ominięcia Krotoszyna. I jak się okazało, ochotnikom pod komendą podporucznika Kędzierskiego udało się oszukać Niemców. No i ostatecznie formacje niemieckie zdecydowały się ominąć Krotoszyn od północy i od południa. Te siły niemieckie, które ominęły Krotoszyn od południa 25 stycznia, ponownie wkroczyły do Zdun. Kolumna niemiecka pojazdów pancernych niemieckich przede wszystkim przejechała przez miasto, natomiast piechota przemaszerowała polami pomiędzy Zdunami a Perzycami. Po uwolnieniu z ratusza wspomnianych też w pierwszym materiale aresztowanych przez Straż Ludową żołnierzy schwytanych w cegielni, siły niemieckie ruszyły dalej w kierunku Kobylina. Warto tutaj podkreślić przezorność mieszkańców Zdun, którzy, aby nie sprowokować Niemców, zanim Niemcy wjechali do miasteczka, pozdejmowali ze swoich domów flagi narodowe, które po 17 stycznia, czyli po opuszczeniu przez Niemców Zdun, powywieszano. W Kobylinie za to sytuacja była zupełnie inna. Kobylin, jak też wspominałem w poprzednim materiale, został oswobodzony ostatecznie 24 stycznia, natomiast 26 stycznia, 2 dni później, o 4 nad ranem, liczne oddziały niemieckie, właśnie te zmotoryzowane, pancerne, wjechały do Kobylina, udekorowanego polskimi flagami, bo mieszkańcy nie zdążyli ich jeszcze zdjąć. No i Niemcy wpadli wtedy w szał i rozpoczęli represje na mieszkańcach. Na miejscu rozstrzelano dwóch wartowników ze Straży Obywatelskiej, Aleksandra Grobelnego i Wojciecha Chlebowskiego. Rozstrzelano także Jadwigę Metler. Ponadto Niemcy wzięli 10 zakładników, którym grożono śmiercią w przypadku nieujawnienia dowódcy Straży Obywatelskiej. Ponadto aresztowano też mieszkańców domów, które udekorowane były biało-czerwonymi flagami. Niemcy weszli do kobylińskiego ratusza, zdewastowali wnętrze, zabrali część dokumentacji z ratusza, a także zabrali część sprzętu biurowego. Ponadto w Kobylinie Niemcy ogołocili sklepy, zabrali też zwierzęta z zagród rolniczych w pobliżu miasteczka. No a tak naprawdę przed masową egzekucją, przed śmiercią w masowej egzekucji polskich mieszkańców Kobylina uratowali ich niemieccy sąsiedzi, którzy rozładowali bardzo napiętą sytuację. W sobotę 27 stycznia Niemcy zaczęli stopniowo opuszczać Kobylin, a stało się tak przede wszystkim pod naporem zbliżających się coraz bardziej oddziałów Armii Czerwonej. No ale także było to możliwe dzięki temu, że na pobliskich polach zrzutem lotniczym Niemcy otrzymali świeże zapasy paliwa.
Niemcy, opuszczając miasteczko, kierowali się w stronę oczywiście Leszna, no ale w okolicy Kobylina doszło jednak do kilku niewielkich potyczek. I tak świadkowie wspominają o tym, że na szosie do Starkówca w pobliżu wsi Górka doszło do niewielkiego starcia pomiędzy Sowietami a Niemcami, w którym to Rosjanie mieli użyć katiusz. Na skrzyżowaniu dróg w pobliżu szkoły w Smolicach miało dojść do starcia kilku pojazdów pancernych. Notabene w Smolicach doszło też do pewnej kuriozalnej sytuacji. Jedna z relacji wspomina o tym, że jeden z mieszkańców Smolic wyszedł na powitanie kolumny niemieckiej z biało-czerwoną flagą, bo pomylił czołgi, po prostu wydawało mu się, że to są czołgi rosyjskie, no i załoga niemieckiego czołgu go po prostu zastrzeliła. Jest jeszcze jedna ciekawa sytuacja, jaka miała miejsce w pobliżu Zalesia, w lesie. Pozbawiona wsparcia pancernego piechota niemiecka przez kilka godzin próbowała pozbyć się unieruchomionego ciężkiego czołgu radzieckiego. Wszystkie te wymienione przeze mnie potyczki skończyły się mało znaczącymi, ale jednak sukcesami wojsk niemieckich. Do największego w naszej okolicy starcia pomiędzy oddziałami pancernymi Sowietów i Niemców doszło na linii Wróżewy-Benice-Raciborów 25 stycznia, czyli 2 dni przed opisanymi przeze mnie wydarzeniami w Kobylinie. Mijając Krotoszyn od północy, siły niemieckie kierowały się przez Dzielice i Raciborów albo przez Bożacin do Benic i dalej przez Starygród i Kuklinów w stronę Leszna. Według relacji świadków niemiecka kolumna była bardzo liczna, było tam 78 maszyn, ale cierpiała na znaczne braki paliwa. Świadkowie wspominają, że Niemcy zlewali paliwo do jednego czołgu, a następnie tenże czołg ciągnął po 2-3 inne pojazdy. Niemiecka kolumna zatrzymała się na postój w Benicach oraz okolicznych wsiach, m.in. w Starym Grodzie, Romanowie, Kuklinowie i Rojewie. W większości Niemcy mieli własne jedzenie, aczkolwiek zdarzyło się, że wyjadali wszystko, co znaleźli w polskim gospodarstwie. Zatrzymywali się głównie, aby odpocząć. Czasami się zdarzyło nawet, że w środku nocy Polaków wyrzucano z łóżek, ponieważ niemieccy żołnierze chcieli odpocząć. Właśnie 25 stycznia nad ranem kwaterujących w Benicach Niemców obudził huk dział, prawdopodobnie radzieckich, który dochodził od wschodu. O godzinie 7 rano w 30-stopniowym mrozie w okolicach wsi pojawiły się kolejne wycofujące się oddziały niemieckie, tym razem zmierzające od strony Krotoszyna przez Wróżewy. Około 9 zauważono z kolei około 30-40 radzieckich pojazdów pancernych, które nadjeżdżały do Benic od strony wschodniej czy od strony Dzielic.
Sowieci zauważyli zbliżającą się do Benic niemiecką kolumnę i postanowili ją rozbić. Ominęli Raciborów od północy i przed samymi Benicami zmienili kierunek na południowy, przed samą wsią odcinając Niemców od zachodu. Niemcy zaczęli się wtedy wycofywać, początkowo w kierunku Krotoszyna, następnie zmienili kierunek w stronę Raciborowa, no i na łące pomiędzy Benicami a Raciborowem doszło do starcia, w wyniku którego niemieckie siły zostały rozdzielone. Pierwsza grupa niemieckiej kolumny rozpierzchła się, część żołnierzy uciekła do Raciborowa, niewielka grupa broniła się w pobliskim lasku, który jest zwany Olszynkami. Kolejna grupa z kolei została rozbita niedaleko gospodarstwa państwa Kapałów na północny wschód od Raciborowa. Stamtąd pozostali przy życiu żołnierze niemieccy uciekli w kierunku Benic, nieliczni w stronę Krotoszyna i Bożacina. Rosjanie rozbili w tym rejonie, właśnie w rejonie gospodarstwa państwa Kapałów, w okolicy przydrożnego Krzyża, trzy niemieckie samochody transportowe. Świadkowie wspominają, że jeden wiózł ropę, drugi alkohol, papierosy, cygara i mąkę, a w trzecim znajdowały się podeszwy butów. Większość tego transportu podczas ostrzału została jednak zniszczona. Sowieci właśnie w tej okolicy stracili jednak jeden czołg wraz z załogą. Świadkowie wspominają, że strącono mu wieżę, która przygniotła kilku członków radzieckiej załogi. Zmotywowani tym sukcesem w okolicy Raciborowa czerwonoarmiści ruszyli w stronę Benic i jeszcze przy samym wjeździe do wsi uciekający żołnierz niemiecki, ranny, zdołał za pomocą granatu zniszczyć radziecki pojazd pancerny. Następnie kolumna rosyjskich pojazdów wjechała na łąkę w środkowej części wsi, no i tam dostała się pod niemiecki ostrzał. Być może była to zasadzka. W centrum Benic Niemcy zniszczyli aż 7 radzieckich pojazdów, a sami stracili 2. Ponadto w granicach Benic Niemcy rozbili również pojazdy sowieckie w okolicy cmentarza oraz pomiędzy drogą do Wielowsi a drogą do Wronowa. W samym Wronowie również świadkowie twierdzili, że rozbito radzieckie działo samobieżne. Walki we wsi spowodowały, że w budynkach od wystrzałów i eksplozji wylatywały szyby, a z dachów posypały się dachówki. Pociski spadały na łąkę w centrum wsi, no tam gdzie rozbijano oczywiście pojazdy radzieckie. Pociski spadły w pobliże kościoła, a polscy mieszkańcy Benic schronili się wówczas głównie w piwnicach swoich gospodarstw, aczkolwiek relacja jednego ze świadków wspomina o tym, że jeden ze starszych mieszkańców Benic postanowił przez okno zerknąć, co się dzieje na zewnątrz, no i został postrzelony w głowę, no i oczywiście zginął na miejscu.
Potyczka zakończyła się mało znaczącym sukcesem Niemców, aczkolwiek w wielu materiałach informacyjnych, szczególnie z minionej epoki, jawi się czasami jako sukces rosyjski. W piątek 26 stycznia, dzień po potyczce, miejscowi zaczęli zbierać ciała zabitych. Łącznie znaleziono 84 ciała Niemców i około 50 ciał Rosjan. Wszystkich poległych pogrzebano w zbiorowej mogile na cmentarzu parafialnym w Benicach. Ciała żołnierzy rosyjskich po kilkunastu latach ekshumowano i przewieziono na cmentarz wojenny w Rawiczu. Tak zresztą robiono w wielu wypadkach tutaj tych naszych okolicznych mogił wojennych rosyjskich. Po wycofaniu się Niemców do okolicznych wsi wkroczyli sowieccy żołnierze. Szukali alkoholu, szukali kobiet i szukali Niemców. Czasami szukając tych osób, rzeczy, brutalnie przesłuchiwali Polaków. Świadkowie wspominają, że w Ustkowie znaleźli około 10 niemieckich żołnierzy i natychmiast wszystkich rozstrzelano. Do Zdun Rosjanie wkroczyli ponownie 27 stycznia od strony Chachalni, czyli od wschodu. Na przedmieściach napotkali kilku niemieckich maruderów, którzy po krótkiej wymianie ognia zginęli. Po ponownym wejściu Sowietów do Zdun rozpoczęły się grabieże, rozboje, no i gwałty na miejscowej ludności. Opanowawszy miasto, Rosjanie wysłali też patrol w kierunku Baszkowa, no i tam niespodziewanie na przedpolach wsi Niemcy przygotowali stanowisko karabinu maszynowego, no i bronili Niemcy tej wsi dlatego, że planowali w jej okolicach, na polach w pobliżu Baszkowa, zorganizować polowe lotnisko dla samolotów transportowych, które dostarczałyby bezpośrednio na linię frontu, no przede wszystkim paliwo, którego Niemcom najbardziej brakowało. Ten patrol wysłany na przedpola Baszkowa został ostrzelany, ze zwiadu ocalał tylko jeden żołnierz radziecki, no i wobec tego niespodziewanego dla Sowietów oporu, jaki pojawił się w Baszkowie, Rosjanie skierowali tam znaczną część swoich sił, no i w wyniku ataku żołnierze niemieccy zostali wyparci najpierw z przypałacowego parku, następnie z samego pałacu, a potem walki przeniosły się w kierunku Jutrosina. W zmaganiach o Baszków poległo 27 sowieckich żołnierzy, wszystkich pochowano w parku przypałacowym, a następnie ekshumowano i przeniesiono, no podobnie jak to było w Benicach, na cmentarz wojenny w Rawiczu. Do niedawna jeszcze w parku w Baszkowie znajdował się obelisk upamiętniający poległych Rosjan.
W tym samym czasie w Krotoszynie, w szpitalu miejskim przy ulicy Bolewskiego udzielano pomocy chorym i rannym, zarówno tym, którzy zostali ranni w walkach toczonych tutaj na ziemi krotoszyńskiej, ale także tym, których przywożono do Krotoszyna z dalszych odcinków frontu. Pomagano wszystkim, Rosjanom, Niemcom, Polakom. Do pracy w lazarecie oraz w zorganizowanych na terenie całego miasta ambulatoriach wojennych PCK zgłaszała się ochotniczo krotoszyńska młodzież. Ambulatoria mieściły się przy ulicy Kołłątaja, oczywiście w budynku gimnazjum dawnego, dzisiejszego liceum. Jedno z ambulatoriów mieściło się przy ulicy Kaliskiej, dzisiejsza Aleje Powstańców, w szkole, dzisiaj szkole podstawowej numer 1. Jedno z ambulatoriów mieściło się przy ulicy Mickiewicza na terenie lazaretu wojskowego, dzisiaj oczywiście jest to szpital miejski. Kolejne ambulatorium mieściło się przy ulicy Piastowskiej w budynku poczty, a jeszcze jedno mieściło się w budynku dworca kolejowego. Lekarzami, którzy nadzorowali udzielanie pomocy poszkodowanym, byli Stanisław Stryjakowski oraz małżeństwo lekarzy Alojzy i Maria Wajnertowie. Bardzo mocno w pomoc zaangażowany był także student medycyny Gerwazy Świderski, późniejszy wybitny profesor medycyny, zmarły niedawno. Pomoc zaangażowana była również siostra Elżbietanka z Krotoszyna, Aniceta Lisiecka, zresztą jak i inne siostry z krotoszyńskiego zgromadzenia. Zaopatrzono wówczas około 3000 rannych. Liczy się ogólnie, chociaż dane nie są precyzyjne, że w styczniu 1945 roku w wyniku walk tutaj na terenie naszego powiatu zginęło co najmniej 400 osób, w tym znaczna większość to Niemcy. Opisane przeze mnie wydarzenia zakończyły niemiecką okupację ziemi krotoszyńskiej, ale zapoczątkowały kolejną, tym razem sowiecką. To był początek epoki stalinowskiej przecież. Nie zdając sobie sprawy z ceny tego wyzwolenia, Wielkopolanie nie mieli nigdy za bardzo do czynienia z Rosjanami, mieszkańcy Krotoszyna i okolic witali Armię Czerwoną z entuzjazmem, no mając dość tej wieloletniej okupacji niemieckiej. Ten entuzjazm jednak dość szybko topniał, przede wszystkim ze względu na zachowanie sowieckich soldatów, a także przez działania nadciągającego za wojskiem radzieckiego aparatu bezpieczeństwa, który siłą zaczął Polakom narzucać tak zwaną władzę ludową. Wyjątkiem od reguły okazał się tutaj ówczesny komendant wojenny Krotoszyna i powiatu krotoszyńskiego, major Aleksander Pawłow. On przybył do Krotoszyna 31 stycznia, już po tych walkach, które opisałem. Podporucznik Kędzielski przekazał mu komendanturę nad Krotoszynem. No i ten radziecki oficer jest wspominany w naszym mieście dość ciepło, no ponieważ potrafił tych soldatów trzymać żelazną ręką, aczkolwiek nie oznacza to, że przestało dochodzić do grabieży i gwałtów, bo no tego powiedzieć nie można.
W krótkim czasie krotoszynianie przekonali się także, kim są i czym się zajmują funkcjonariusze NKWD oraz UB, którzy z NKWD współpracowali. 29 stycznia, jeszcze przed przybyciem do Krotoszyna Pawłowa, do naszego miasta przyjechał pułkownik późniejszy, a wtedy kapitan Marian Beck, pułkownik późniejszy Urzędu Bezpieczeństwa, który zaczął tutaj na terenie naszego miasta organizować właśnie Powiatowy Urząd Bezpieczeństwa Publicznego. Jego zastępcą został wspomniany w jednym z poprzednich materiałów Ignacy Synowiec z Krotoszyna. Kto miał jeszcze w sobie wystarczająco sił i determinacji, żeby walczyć, no to wtedy ruszał wiosną 1945 roku do lasu, dołączał do jednego z oddziałów podziemia niepodległościowego, których tutaj było całkiem sporo, albo działał gdzieś tam w konspiracji. Jeśli ktoś już nie miał siły po tej ciężkiej, kilkuletniej okupacji niemieckiej dalej walczyć, to po prostu wyjeżdżał z kraju albo starał się jakoś przystosować do nowej rzeczywistości. No niestety byli też tacy, którzy postanowili robić karierę kosztem ponownie zniewolonej naszej ojczyzny.
Bardzo dziękuję za uwagę. To by było na tyle, jeśli chodzi o walki w styczniu roku 1945. Jak widać, działo się, jak mówiłem w pierwszym materiale, sporo, działo się szybko i działo się w wielu miejscach. Mam nadzieję, że chociaż w ten sposób gdzieś tam usystematyzowałem te walki, połączyłem jedno z drugim. Od razu zaznaczę, że opierałem się przede wszystkim na wspomnieniach mieszkańców Krotoszyna oraz mieszkańców okolicznych miejscowości, przede wszystkim Benic. Tych wspomnień mamy w naszych zbiorach kilka szerszych i kilkanaście nieco węższych relacji, także było nad czym pracować. Chyba najcenniejsze są wspomniane w tym filmiku, w pierwszej części tego filmiku, wspomnienia niemieckie, ponieważ pozwalają nam spojrzeć na te wydarzenia z nieco innej perspektywy. Także bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do oglądania następnych naszych materiałów, kolejny już za tydzień. Proszę jak zwykle o polubienia, udostępnienia, komentarze. Ta aktywność jest dla nas bardzo ważna i do zobaczenia w kolejnym materiale. Wszystkiego dobrego.